Tutaj mamy przykład pokazujący, jak można takiego robodoga uzbroić.
Mhm. To co to jest?
To jest dodatkowa kamera z ramieniem robotycznym, czyli możemy podjechać w miejsce zagrożone, miejsce, do którego nie może wejść człowiek i wykonać jakieś czynności. Możemy instalować na nim wszelkiego rodzaju czujniki. RoboDog jest uzbrojony w aparaturę pomiarową, a także w rozwiązanie, dzięki któremu można realizować, mis- realizować misje gaśnicze. To jest produkcja firmy Unitree, która jest liderem, jeśli chodzi o wykorzystanie czworonożnych robotów, ale także robotów humanoidalnych.
Mhm.
Tu widzimy wykorzystanie typowo do celów gaśniczych, gdzie RoboDog jest wyposażony w własny system chłodzący, a także głowicę gaszącą.
Mhm. Ale to, to jest, to, co pan mi pokazuje, to jest większe niż tutaj, nie? Ten piesek, co tutaj jest.
Nie, to jest, do, to jest tak, ten jest większy, ten jest mniejszy do celów typowo pomiarowych, tak.
To jest ten jest mniejszy, tak? Mhm. Duża stabilność tego robota, z tego co widzę.
Ok. A little bit back. Oh. <laughs>
A drone with a dog. You don't see this every day.
A little bit. Ok. <laughs>
O sterowaniu pan coś powie.
Sterowanie jest bardzo proste. Tu akurat nie mamy e, zainstalowanego tableta ani e, telefonu. Możemy to robić przez telefon lub przez tablet.
Mhm.
Wtedy mamy podgląd z kamer.
Gdzie jest ta kamera?
Kamery są z przodu.
Która to jest kamera?
Kamery są także z tyłu. Tutaj mamy przykład kamery.
Tu jest kamera, dobra, no. A z tyłu?
I z tyłu też mamy kamerę, która jest dodatkowa. Także w przypadku jakichkolwiek operacji możemy mieć podgląd z tych kamer.
Mhm. Niech pan, tak?
Oczywiście, oczywiście wykorzystując kamery dodatkowe, które możemy zainstalować, możemy też mieć podgląd bardziej dokładny i sterować samymi kamerami.
Mhm.
Ale to, co jest istotne, to LIDAR.
To co?
LIDAR, czyli Light Detection and Ranging.
Czyli?
System mapowania przestrzeni, dzięki któremu możemy budować modele trójwymiarowe pomieszczeń lub, lub całych budynków.
Okej, nauczyć go kubatury tych pomieszczeń, tak?
Dokładnie.